Drodzy gracze spragnieni darmowych gier, witajcie na kanale Gamers Republic. W tym materiale opowiemy Wam o bezpłatnych tytułach, które w marcu otrzymają posiadacze Xboxów z aktywnym abonamentem Games with Gold. Zaczynamy od gier na Xbox One oraz Xbox Series X i S. Od 1 do 31 marca będziemy mogli dodać do swoich kont Warface Breakout. Jest to pierwszoosobowa strzelanka, formą bardzo przypominająca Counter-Strike'a lub Rainbow Six Siege. Naprzeciwko siebie stają dwie drużyny graczy, którzy muszą spełnić określone cele lub wyeliminować przeciwników. Od 16 marca do 15 kwietnia do swojej biblioteki będziecie mogli dodać Vicious Attack Llama Apocalypse. Gra jest roguelite'em, w którym sterujemy mechem eksterminującym setki tysięcy lam. Naszego robota możemy wyposażyć w dziesiątki różnych broni i innych akcesoriów. Grać możemy solo lub w koopie ze znajomymi. Kolejne gry oprócz ostatnich dwóch generacji konsol są również przeznaczone na Xbox 360. Jeżeli nadal gracie na tej leciwej konsoli i zastanawiacie się nad zmianą na Xbox Series X lub S, to zachęcamy do obejrzenia naszego materiału o najnowszej generacji tej konsoli. Link w prawym górnym rogu ekranu oraz w opisie pod filmem. Jeżeli planujecie zmienić obóz na PlayStation, to w opisie pod tym materiałem również znajdziecie film na temat PlayStation 5. Od 1 do 15 marca wszyscy posiadacze Xboxów 360 i nowszych konsol będą mogli dodać do swoich kont Metal Slug 3. Jest to klasyczna, dwuwymiarowa platformówko-strzelanka, w której przemierzamy planszę w prawo, likwidując wszystkich wrogów. W grze mamy wiele rodzajów broni i różnego rodzaju znajdziek, które wpływają na rozgrywkę, a sam poziom gry jest dosyć wysoki. Od 16 do 31 marca dostępna będzie gra Port Royale 3. Jest to strategia ekonomiczna, której akcja ma miejsce na Karaibach w XVII wieku. Wcielamy się w niej w kapitana, który swoje cele może zrealizować na wiele różnych sposobów, a jednym z nich jest piractwo. Widowiskowe bitwy morskie i oblężenia miast są tu codziennością. Dajcie znać w komentarzach, czy interesują Was materiały na temat gier dostępnych w Games with Gold i nie zapomnijcie napisać, czy oferta Microsoft Wam się podoba, czy jednak Sony daje abonentom PS Plus lepsze gry. Jeżeli materiał Wam się spodobał, to zachęcamy, by ocenić go odpowiednią łapką oraz udostępnić go w swoich mediach społecznościowych. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym materiale.